Witam z całego serca. Witam w tej flamandzkiej scenerii świata, w którym doświadczamy, czy ten świat jest życiem, czy ten świat jest śmiercią. Na pewno ten świat jest doświadczeniem i rodzajem złudzenia, w którym my oddajemy energię, dlatego że w tym śnie hmm, przyjęliśmy, że ten świat jest życiem. Dlatego <clears throat> utknąwszy w świecie obłędu, w świecie piekła, dawaliśmy temu światu energię. Wyjeżdżając na dzisiejsze spotkanie, budząc się właśnie ze snu, przyszedł mi <clears throat> niesamowity sen. Otóż mm, jest piękna pogoda, jest to obrzeże miasta, wielkiego blokowiska, atmosfera wielkiego weekendu, pięknej pogody. Wszyscy odpoczywają, a raptem <clears throat> jest gdzieś jakieś wydarzenie. Wszyscy biegną, dzieci zaciekawione podążają w stronę tego wydarzenia i panuje totalny rozgardiaż. Obserwuję, że idą trzy małe dziewczynki i taki jestem trochę zdumiony, że one idą same, bez opieki. Opodal jest woda i to woda z taką obmurówką i głęboki taki spadek, jak w dokach do y, wodowania, do cumowania statków. Zdążyłem to powiedzieć osobie, do której mówiłem, a może to mówiłem do siebie, na sekundę odwróciłem głowę i zobaczyłem, że pierwsza dziewczynka wpa- już wpadła do wody. Ona po prostu szła. Nie zdawała, ona nie miała lęku.
<clears throat> Nie namyślałem się długo, wskoczyłem, zanurkowałem. Na szczęście do dna nie było daleko, gdzieś tak ponad dwa metry. No i było ją widać, że łatwo ją wydostałem, lekkie ciało. Zawsze się zastanawiałem, czy poradziłbym sobie, ratując kogoś <laughs> tonącego. A tu przyszedł taki sen i pokazał mi, że mogę. Podałem tą dziewczynkę na brzeg i <laughs> innej osobie i zobaczyłem, że dwie drugie też już są pod wodą. I kolejno te trzy dziewczynki małe, no tak, nie wiem, w półtora roczku powiedzmy, wyciągnąłem na brzeg. Wziąłem jedno, przełożyłem przez kolanko, przez kolano i ona zaczęła zwracać wodę. Naprawdę nie tylko wodę, ale taką zieloną ciecz, szlamę, taki szlam. <laughs> Dosłownie gadzi. Chwilę się zastanawiałem, co ten sen mi przynosi. Co przynosi mi w chwili, gdzie zaplanowałem, że już za moment wyjeżdżam rowerem <clears throat> na kolejny odcinek i nagram sobie po przerwie, jaką mi gość Y U zagotował, dając mi przerwę w nagrywaniu, banując mój kolejny film. Siłą rzeczy miałem czas na zastanowienie, na głębokie skupienie się, na odczucie tego, o czym wam powiem, z czym z wami się podzielę, z czym podzielę się z tobą. Trzy dziewczynki, symbolika pięknej cyfry trójcy, symbolika kobiety, bo oto kobieta matka, kobieta siostra i tym samym siostra, czyli czysta miłość, czysta miłość, <clears throat> następnie ta relacja przeradza się w partnerstwo i trzecia kobieta to córka. Tym są trzy kobiety. One na ziemi nie istniały, one były utopione. One w tym świecie, w którym zaistniałem jako mężczyzna, w którym jako Bóg stworzyłem taką projekcję, naprawdę, hm, można tak powiedzieć, jestem sam. W tym śnie a bardziej jako Bóg, stworzyłem sobie marzenie doświadczenia z odwrotnością miłości, czyli z omamem, z demonem, który miał, sobie go stworzyłem jako idealnego, jako zupełnie coś odmiennego. Tak długo z tym <laughs> doświadczałem, że nie widziałem, zaślepiony, <clears throat> że to nie jest kobieta. Wciąż przyjmowałem to jako kobietę. Nareszcie gotowy jestem po moich doświadczeniach ludzkich w tym świecie, nazywanym światem człowieka, <clears throat> naprawdę światem demonów, gotowy jestem w pełni oprzytomnieć i odradzam kobietę. Odradzam ją z niewoli, którą jej zgotowałem. Mit mówi, że ona tu powstała z Adamowego żebra, że stworzył, stworzyłem ją, go, ją na podobieństwo swoje, czyli z energetyki mężczyzny mitycznego Adama, w którym schemat mitologii, zapisu, programu, kodowania, którym <clears throat> te mity były, mówiły nam, jak powstała, podpowiadały, naprowadzały, jak powstała kobieta. Jako ciemna siła yin, która pożerała yang, ciemność, która pożerała mężczyznę jako światło. I tak trwał ten świat. Trzy kobiety. <clears throat> Przełożyłem to sobie tak. Właśnie kobieta mama, kobieta tak zwana żona i kobieta partnerka. Można i tak. Teraz trzy kobiety również jakie spotkałem, czyli kobieta żona, kobieta, którą znowuż dostałem przez sen, która powiedziała mi o sercu, ale spytałem ją, skąd masz te informacje, skąd masz te głosy. Ona odpowiedziała, że te literki z wahadełka przekładają jej się tu w głowie i one tworzą słowa. I to mi nie pasowało. Jej <clears throat> postępowanie nie było spójne z tym, co mówiła.
Poszedł, tak, <laughs> a mówiła, że jest córką Jezusa, mówiła, że doświadczała Izydy, mówiła no, różne rzeczy, yy, które były niesamowite. Jednak <laughs> już teraz wiem, że demon tej wszechrzeczy wiedział wszystko, był we wszystkim, bo ja go przyjąłem, bo tak jako świadomość go przyjęliśmy, że nazywając go Bogiem, swoim Panem, a siebie swoim sługą, mówiąc, że On jest we mnie i we wszystkich. No i oczywiście u Kowalskiego w piwnicy też jest. O ile Kowalski ma piwnicę. To tyle <clears throat> dygresji. Potem <laughs> mój przyjaciel przepowiedział mi kobietę, która da ci niezwykle, niezwykle mocne lekcje. Ja go zlekceważyłem. Mówiąc kolokwialnie, ja go olałem, bo widziałem, jak sam głęboko jest y, opętany, zagubiony w uzdrawianiach, w channelingach od, takiego, od tak zwanego Boga, który <clears throat> krzyczał w nim przeraźliwie przekleństwami, kiedy poprosiłem go, że zróbmy przestrzeń miłości. I teraz posłuchaj i zobacz, jak ten byt wygląda. Ale do rzeczy. Rzeczywiście doświadczyłem rodzaju partnerstwa, seksualnego opętania nimfomańską, takim, taką mrzonką, fantazją, która pojawia się, bo demon, naprawdę jest jeden demon, który robi, on robi wszystko, aby ciebie w tym świecie zatrzymać. Dlatego hmm, ta osoba ponownie jawiła się córką Jezusa, Persefoną i czym jest wielką mateńką ziemi. Tak, bo demon tego świata y, tak siebie utożsamiał. A na dodatek prowadzeni wszyscy byliśmy tak, aby teraz z kolei nastał matriarchat, aby <clears throat> nastąpiła zemsta na mężczyźnie, że on wszedł w taką fantazję i stworzył taki świat oparty na seksualności.
Jak to kiedyś nagrałem w jednym z filmie, tu wszystko kręciło się na dupie, tu wszystko obracało się na dupie. Sorry za słowa, ale taka to była prawda. Takie mieliśmy tu zobaczyć świat. My przyjmowaliśmy go za normę, nie widzieliśmy wynaturzenia, dlatego nie wychodziliśmy. Taka kobieta, w cudzysłowie, <clears throat> niezwykle mocno zareagowała, że nie chce więcej mojego kolegi, przyjaciela widzieć, bo demony w pewien sposób konkurowały z sobą. Bała się obnażenia. I tak krok po kroku grzązłem. Jednak teraz nareszcie wiem, że wszystko nam pomaga. Wszystko jako świadomość powstało ze źródła. Wszystko powstało w, w miłości. Z jakichś powodów, właśnie z takich, chcieliśmy poznać świat odmienny. Weszliśmy w niego. Wszedłem w niego. Jest, świadomy jestem, że jestem całą tą świadomością, że jestem w każdym, że jestem w pełni miłością. Już nie utożsamiam się z czarnym światem. Poznałem barwy czarne, poznałem, czym jest śmierć, cierpienie, a więc mam wszystko. Taki dopiero nareszcie jestem scalony, jestem pełny, jestem hmm, nie do zainfekowania. Poznałem wszystko. Taki nareszcie jestem gotowy przywrócić sobie piękno barw, krainę szczęśliwości, jaką ziemia naprawdę jest. To nie jest niszczenie tego świata, to jest tylko przemiana. To jest dosłownie takie przeobrażenie, jak wyjście ze snu, jak zapalenie światła w piwnicy. I <clears throat> tym jest mój jakże wymowny dzisiejszy sen, którym dzielę się z Tobą i dzielę się takim spojrzeniem, abyś zobaczył życie jako sen, abyś zobaczył, że też w sobie Przywracasz kobietę i przyjął prawdę, że mężczyzna już się przebudził, że mężczyzna podaje rękę kobiecie, a ona przyjmie ją wtedy, kiedy ty prawdziwie sercem ukochasz całą kobietę. Kiedy ukochasz matkę, prawdziwie jesteś gotowy pokochać siostrę, prawdziwie <laughs> znajdziesz autentyczną partnerkę, prawdziwie jesteś gotowy stworzyć córkę jako czystą stwórczynię miłości. Inaczej płodziłeś niewolnice, które gwałciły demony, a ty <laughs> cieszyłeś się albo smuciłeś, że <clears throat> córka wybrała świat prostytucji. Tak czy inaczej, wszyscy w świecie prostytucji doświadczaliśmy. Tu za te absurdalne nauki demony używały nas seksualnie. A kim ty byłeś? Jeśli spółkowałeś z demonem, jeśli jako świadomość, jako źródło <clears throat> wszedłeś w kopulację z demonem, Ona poja- on pojawił ci się jako demonica z permanentnym makijażem, jako dosłownie <laughs> miss świata, jako niebywała, e, niebywały demoniczny seksapil, jako <clears throat> nimfomanka lubieżnie spełniająca każdą twoją y, myśl seksualną, każdą twoją dewiację, okręcając cię tak, jako wąż, abyś nigdy nie wyszedł z tej lubieżności. Kopulując takim bytem, stawałeś się demonem coraz bardziej, grzązłeś. Twoje ciało cuchnęło od <laughs> dosłownie piekielnej siarki, od smrodu trupa. Z ciała zgarniałeś robaki, bo kiedy zobaczyłeś sercem, to widziałeś kobietę, <laughs> znowuż w cudzysłowie, która wyszła z grobu, z której ociekają robaki, a ty całowałeś jej ciało i mówiłeś, jak jest pachnąca, jak jest podniecająca. A to był fałsz. To było misterium diabłów. A <clears throat> dlaczego nie wychodziłeś? Bo wciąż przyjmowaliśmy ten świat jako życie.
A masz zobaczyć prawdę, masz zobaczyć, że to nie było życie. Przeczyłeś sobie, umierając wciąż i wciąż i wciąż. Powracałeś wciąż i wciąż. A nazywałeś siebie, że to jest życiem, że tu robisz karierę, że tu masz swoją manufakturę, że tu się spełniasz, że tu masz uznanie, że tu masz tytuły, a tylko kiedy źle się sprawujesz, idziesz do więzienia, albo świat cię spycha na manowce, kiedy zaczynasz to obnażać. Demony pilnowały każdego tutaj na każdym kroku. Tylko podnosząc swoje wibracje, stajesz się nietykalny. Ponownie ci mówię słowa. Porzuć wszystko. Uwolnij wszystko. Tak tylko uwalniasz siebie. Tak prawdziwie kochając siebie, uwalniam kobietę. Ona się odradza. Ona oczyszcza się w czystej wodzie. Ona, te <laughs> dziewczynki przybyły, abym je uwolnił. Te kobiety przybyły, aby chciały się odrodzić. Niedawno byłem u <clears throat> moich znajomych i tam były małe dziewczynki. Jak one niezwykle mnie przytulały. Jak mi dziękowały, że e, przybyłem do ich domu. Mówiły niesamowite, głębokie teksty. Jak były wdzięczne. Powiedziały, że nie mam nocować w namiocie, że y, one już przygotowały y, dla mnie pokój, że jedna pójdzie do pokoju drugiej i że rodzice już na to się zgodzili. Ze wzruszenia aż się popłakałem, bo tak niebywałe spotkanie zgotowały mi istoty, które prawdziwie są jeszcze w sercu. My tym dzieciom nie pozwalaliśmy być w sercu, podawaliśmy im nauki poprzez umysł, a to była projekcja. To był projektor, poprzez który mieliśmy widzieć tą inscenizację, jak niezwykle przypominającą złudzenie życia. To była śmierć. Ten punkt zobaczenia tego tak jest właśnie punktem krytycznym, jest punktem zwrotnym, który <clears throat> Dostrzegając, dosłownie odbijasz się od dna. Tak, odbijam się od dna. Ja jestem Tobą, a Ty mną. Jestem tym samym pięknem. Tu już nie negujesz, nie neguję miłości, nie, nie neguję o ciemności, bo tak przeczyłbym się sobie, swojej doskonałości, że upadłem, stałem się <laughs> demonem, a jednak chciałem to poznać. Aby dokonać tej zmiany, wszedłem w to tak głęboko, dosłownie pokazując, że nic nie jest w stanie zawładnąć istotą boską. Mimo że dałem sobie zapomnienie, powróciłem ponownie, ale teraz naprawdę dokonałem zmiany tego świata, bo dokonałem zmiany siebie. Teraz naprawdę dokonałem przebudzenia tego świata, bo dokonałem przebudzenia w sobie. Kocham Cię.